Mnie podoba się ta swoboda, która jest tu na rekolekcjach, bo najczęściej rekolekcje mają swój rygor, w którym raczej powinniśmy zrobić to, co inni, w tym samym czasie co inni, a tutaj jest dużo czasu, żeby coś przemyśleć, żeby porozmawiać, poznać tych ludzi i, no i można czuć się swobodnie. Jest też bardzo miła atmosfera dzięki temu. Nikt nie chodzi zdenerwowany, nikt nie czuje się jakoś zobowiązany do czegoś i dużo czasu spędzamy na rozmowie z innymi ludźmi. I to różni się od tych rekolekcji, na których wcześniej byłam właśnie.
Nie zauważyłem właśnie, że tutaj nie ma tak, że ktoś się wynosi przed kogoś, tylko raczej nawet są zamazane takie bariery z cyklu, że ten jest animatorem, ten jest opiekunem naszym, tylko raczej tworzymy taką właśnie jedną wspólnotę, że wszyscy tworzymy taką jedną całość. To jest takie zaskakujące, bo zawsze jest tak, że słuchajcie, tu jest wspólnota, to jest pan animator muzyczny, to jest pan animator liturgiczny, ten jest taki, a tutaj tak nie jest.
A o czym są te rekolekcje dla was? Jakbyście tak krótko mogli powiedzieć.
No to są takie rekolekcje wprowadzające w życie, pokazujące przykład tego, jak nasze życie kiedyś będzie wyglądać, że no może nie będzie takie kolorowe, jak sobie wyobrażamy, bo często ludzie myślą, że po ślubie to będzie kolorowo, to <laughs> już wszystko się ułoży na pewno, a tu pokazuje nam ksiądz na konferencjach, że jest y, bardzo dużo z domu wynosimy różnych zranień, przykładów, które, z którymi musimy bardzo dużo pracować, żeby nauczyć się żyć samodzielnie i u-, wytrwać w tym dobrym wtedy.
No dla nas to jest taki też wyjazd, no bo tak staramy się co roku gdzieś wyjechać, czy to w góry, czy, czy nad morze. W tym roku jakoś tak nie pojechaliśmy może nad morze wspólnie, ale jako że jesteśmy też taką młodą parą, jeszcze nie jesteśmy małżeństwem, już nie jesteśmy aż tacy młodzi i tak ciężko sobie znaleźć takie miejsce. I dla nas takim miejscem właśnie są wyjazdy rekolekcyjne, bo no tu możemy się czuć swobodnie, nie krępujemy się, nie, nie boimy się też o, o to, jak, jak to później u nas się pokieruje pod takim kątem, pod każdym kątem, żeby po prostu też mieć taką młodzież, z którą możemy troszkę porozmawiać, z którą możemy wypocząć, miejsce, w którym możemy się pomodlić, miejsce, w którym możemy też yy, powygłupiać się czasem trochę.
No to może to, jak sobie radzić z problemami, że trzeba je znosić pokornie, że to nie tylko ja mam te problemy, bo tu się uczymy, że każdy ma te problemy. Właśnie nam ludzie o tym opowiadają i dzięki temu o, uczymy się żyć na co dzień i cieszyć się tym życiem na co dzień. I mimo że wrócimy do domu, gdzie będzie dużo tych problemów, to chociaż tu mamy chwilę, żeby może te zranienia jakoś w sobie leczyć, żeby mieć chwilę, żeby odpocząć, żeby Trochę się pomodlić i, i uleczyć tą naszą duszę trochę.
Dużo jest takich też rzeczy, treści, nie wiem, ja przynajmniej tak dostrzegam, o wybaczeniu. Praktycznie co, co trochę na każdym kroku jest mówione o wybaczeniu. Wybaczenie z miłości, wybaczenie do drugiego, wybaczać, aby uzyskać wybaczenie. Wszędzie jest jakby słowo o tym wybaczeniu, które w naszym akurat życiu gdzieś teraz jest jakoś tak potrzebne, bo no taki przychodzi czasem w życiu czas też sprawdzenia się i wtedy dużo jakichś takich problemów się nawarstwia i wtedy trzeba każdego dnia jakby wybaczać sobie ciągle kolejne jakieś rzeczy.
Bardziej to moją siostrę bym chciała pozdrowić, która y, chciałabym też, żeby y, jeździła już raz ze mną, była na rekolekcjach i chciałabym, żeby ze mną też pojechała, też wzięła chłopaka, bo wiem, że też mają jakieś problemy i żeby sobie rozwiązali je. No i na pewno chciałabym pozdrowić rodziców, za których się tutaj modlę, bo wiem, że mimo że są już ponad dwadzieścia lat ze sobą, to <laughs> powinni też umacniać się i też chciałabym, żeby kiedyś ze mną też pojechali, bo na razie jeszcze mi się nie udało ich <laughs> przekonać, ale coraz więcej ze mną uczestniczą w takich rzeczach, więc
No i jeszcze wspólnotę naszej oazy, z której jakby pochodzimy też z Zawiercia. No i przede wszystkim takiego naszego duszpasterza, to jest akurat ksiądz Dariusz Kuśmierek, który jest właściwie takim, jakby to powiedzieć, osobą, która w ogóle nas zaangażowała w całą wspólnotę, w całą oazę, która jakby przyczyniła się do mojej, później też Eweliny przemiany.